Gdy wychodziliśmy z braćmi na liturgię, przygotowywaliśmy się w zakrystii i podchodzi do mnie ojciec Grzegorz i mówi do mnie: Pan Bóg cię kocha. Pomyślałem sobie, może mam wyraz twarzy kota ze Shreka i trzeba mi to oznajmić, ale on w sumie wyglądał jak kłapouchy, więc... Ale uwierzyłem na słowo. Kilka minut później, kiedy już zaczynamy ruszać, ojciec przeor z powagą swojego urzędu mówi do mnie: Ben, Pan Bóg cię kocha. Po chwili dodaje: nawet ciebie. On wyglądał wprawdzie jak zgrywus ze Smerfów, ale uwierzyłem, bo na świadectwie dwóch opiera się cała prawda. Potrzebowałem tego usłyszeć i z tą nowiną przychodzę też do was. Trzymając się tego, co powiedział przeor, że skoro nawet mnie kocha, to myślę, że was tym bardziej. I to wam chcę oznajmić, że Pan Bóg nas kocha. I ta historia wydarzenia, które dzisiaj świętujemy, które celebrujemy nawet, słowo świętowanie jest za mało powiedziane, to to jest historia wydarzenia przepięknej, gigantycznej miłości. To jest wydarzenie. Bóg chce nam opowiedzieć, jak bardzo jesteśmy dla Niego ważni, jak bardzo jesteśmy dla Niego cenni. Wszyscy jesteśmy bardzo głodni, bardzo głodni miłości, każdy z nas. Wydaje się, że żyjemy w takich czasach, że nie wiem jak było kiedyś, ale chyba dzisiaj szczególnie mocno wszyscy jesteśmy głodni miłości. Jesteśmy bardzo głodni tego, żeby nam oznajmiono tak raz na zawsze, że jesteśmy kochani. Jesteśmy bardzo głodni tego, żeby nas przekonano, bo ciągle jesteśmy nienasyceni tym. W zasadzie to jest, zobaczcie, tak patrząc czysto matematycznie, to to jest ciągle na deficycie. No bo możliwości kochania siebie nawzajem mamy bardzo ograniczone.
A jednocześnie potrzeby bycia kochanym mamy zupełnie nieograniczone. To jest studnia bez dna, nie? Zobaczcie, nie mogę powiedzieć, słuchajcie, nie kochajcie mnie już, bo już więcej nie zniosę. Nie, już mi wystarczy, już jestem tak ukochany, że no nie da się. Absolutnie się nie da. Każdy z nas może przyjmować tej miłości coraz więcej, coraz więcej. I na pewnym etapie życia zaczynamy odkrywać, że człowiek nam tego nie da. Potrzebujemy miłości, która nie jest z tego świata. I to wydarzenie, ta historia dzisiaj jest właśnie o tym. Bóg jest w stanie nas nakarmić w taki sposób, w jaki świat nas nie nakarmi. Bóg jest w stanie nas przekonać w taki sposób, że świat nas nigdy wystarczająco nie przekona. Bóg jest w stanie w to wejść. Chciałbym się dzisiaj uchwycić jednej historii, którą dzisiaj słyszeliśmy podczas czytań, historii Abrahama, bo to jest historia człowieka, który właśnie potrzebuje, jest bardzo spragniony tego potwierdzenia, że, że w ogóle jego życie ma jakąkolwiek wartość. W tamtym czasie, to wszyscy wiemy, potwierdzenie wartości spełnienia człowieka było właśnie w tym, że ma potomstwo. Abram nie ma potomstwa. Zaraz przejdziemy do tej historii, która była przeczytana bezpośrednio, ale chcę na chwilę cofnąć się trochę wstecz, żeby nakreślić pewien kontekst całego życia Abrahama. Abram nie ma potomstwa i w pewnym momencie Pan Bóg mu oznajmia, że będzie potomstwo, że będzie w tej dziedzinie spełniony. Ważna uwaga tutaj jest taka, że Abram wtedy ma siedemdziesiąt pięć lat. Jego żona była dziesięć lat młodsza od niego, więc miała sześćdziesiąt pięć. No myślę, że już widzimy pewne trudności. No ale dostaje tą obietnicę. Czujecie? Człowiek ma siedemdziesiąt pięć lat i na tym etapie życia Pan Bóg mu objawia, jakie będzie jego powołanie. Nie, Pan Bóg go powołuje. siedemdziesięciopięciolatka. Ile tu jest osób w tym wieku? Ja niedawno przekroczyłem połowę tego. To jest, zobaczcie, końcówka życia. Ten człowiek całe życie żyje ogromną tęsknotą, żyje tym głodem spełnienia swojego życia i właściwie w końcówce dowiaduje się, że będzie miał potomstwo. Potem jeszcze kilka razy Pan Bóg mu to potwierdza No i ciągle to się nie dzieje. Już są tak tym zmęczeni, że Sara wpada na bardzo błyskotliwy pomysł i mówi, może trzeba Panu Bogu pomóc i podsyła niewolnicę swoją Abrahamowi, może w ten sposób coś wyjdzie. Ale się okazuje, że Panu Bogu nie o to chodzi. No i historia toczy się dalej. Jest taki moment, kiedy Pan Bóg kolejny raz już potwierdza Abrahamowi, że będzie miał liczne potomstwo. Wtedy zawiera z nim przymierze. I wtedy też mówi, już nie jesteś Abram, ale Abraham, a żony swojej nie nazywaj Sara i tylko Sara. No i Abraham już jest tym tak zmęczony, że pada na twarz i zaczyna się po prostu śmiać. Bo wiecie, ile Abraham wtedy ma lat? dziewięćdziesiąt dziewięć. Dowiedział się o tym, że będzie miał liczne potomstwo, mając siedemdziesiąt pięć lat. Kilka razy Pan Bóg mu to potwierdza. No i w końcu ten dziewięćdziesięciodziewięciolatek, on jest starszy, słuchajcie, od naszego ojca Floriana. Ten dziewięćdziesięciodziewięciolatek jeszcze raz ma potwierdzoną tą nowinę. Będziesz miał liczne potomstwo. On już się załamuje, po prostu się śmieje. Potem jest taka scena chwilę później opisana w Piśmie Świętym. To jest bodajże osiemnasty rozdział Księgi Rodzaju, kiedy przybywają do Abrahama trzej posłańcy i Abraham chce ich ugościć. Oni mówią, za rok tu się pojawimy i twoja żona Sara będzie miała syna. Tym razem Sara się w namiocie śmieje, ale to się staje faktem. W międzyczasie, jeszcze wcześniej, jest objawione, jak ten syn będzie miał na imię. Na imię. Będzie miał na imię Izaak. A wiecie, co znaczy, co znaczy to imię? Icchak dosłownie znaczy śmiech. To jest, stąd jest nazywany Izaak synem pocieszenia, synem śmiechu. Abraham się śmiał, Sara się śmiała. Wydaje się, że Pan Bóg też się już śmieje. Zobaczcie, jak duży głód był w tych ludziach. Jak gigantyczny głód spełnienia życia. Najpierw przez siedemdziesiąt pięć lat jakiejś tułaczki, nie wiadomo w jakim kierunku. Potem w wieku siedemdziesięciu pięciu lat mają obietnicę, że będą mieć potomstwo, ale nie ma żadnych szczegółów, kiedy, gdzie, jak to się stanie, nic. I mija dwadzieścia pięć lat.
Można zwątpić, ale to potomstwo się pojawia. Pojawia się Izaak. I dzisiaj mieliśmy historię o tym, jak Abraham jest wystawiony na próbę, gigantyczną próbę, bo ten tak bardzo spragniony syn, ten znak jego spełnienia, ten znak potwierdzenia, że jest kochany przez samego Boga, teraz ma mu zostać zabrany. Abraham dostaje od Pana Boga prośbę, wyzwanie: pójdź i złóż mi go w ofierze. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na kilka szczegółów. Kiedy oni idą, to zobaczcie, początek tej drogi rozpoczyna się dla Izaaka na osiołku. W pewnym momencie Izaak zostaje obarczony drewnem, na którym ma być złożona ofiara, ma nieść to drzewo. Jest też taki etap, kiedy zostaje związany. Widzicie, do czego to nawiązuje? Wczoraj celebrowaliśmy właśnie tą historię. Jednorodzony syn jeszcze niedawno wjeżdżał na osiołku, potem został obarczony drzewem na ofiarę, związany. To jest historia o tym. I w tej historii jest to, do czego tutaj zmierzam, co jest absolutnym sednem, co pozwala nam coś odkryć z tajemnicy samego Boga. Pan Bóg nas do tego zaprasza, żebyśmy naprawdę w to weszli. W tej drodze, na początku na osiołku, potem z tym drewnem, toczy się przepiękny dialog, bardzo dyskretny, ale niezwykle głęboki. Ojcze mój, oto jestem, synu mój. Ojcze mój, oto jestem, synu mój. Ojcze mój.
Bóg nas zaprasza w tą tajemnicę. Bóg nas zaprasza w tajemnicę poznania Jego samego i tego, co się działo w Nim, kiedy Syn niósł krzyż. Tam jest ten przepiękny dialog. Ojcze mój, oto jestem, Synu mój. Ten dialog idzie dalej. Liturgia Kościoła w pierwszych wiekach chrześcijaństwa celebrowała tak naprawdę ten dialog Ojca i Syna. To było w centrum zainteresowania ówczesnego świata. Prawdę mówiąc, duchowość, teologia skupiała się aż do oświecenia głównie na tej relacji, co tam się działo między Ojcem a Synem właśnie na krzyżu, przed krzyżem, w Ogrójcu, co się działo w grobie. Wszyscy się tym zajmowali. Dopiero od oświecenia w centrum został postawiony człowiek i zaczynamy się zajmować tym, co to znaczy dla nas. Natomiast hasłem, takim zdaniem, które otwierało liturgię jeszcze w czasach starożytnych, w drugim wieku, było Resurrexi et adhuc tecum sum, co dosłownie znaczy zmartwychwstałem i teraz zawsze jestem z Tobą. I to zdanie mówi o tym, że Jezus, to zdanie jest przypisywane Jezusowi w liturgii, Jezus mówi przede wszystkim do Ojca, zmartwychwstałem i teraz już zawsze jestem z Tobą. Ale mówi też do nas, zmartwychwstałem i teraz zawsze jestem z Tobą. Tam się toczy przepiękny dialog. W tej liturgii w ogóle to było przepiękne, bo cała liturgia rozpoczynała się też od takiego wykrzyku Ojca, któremu włożono w usta fragment z Izajasza z czterdziestego pierwszego rozdziału, kiedy tam jest taki okrzyk, długo wstrzymywałem siebie, swój gniew, ale teraz jak rodząca zakrzyknę. Bóg krzyczy, Ojciec krzyczy, bo nie może znieść rozłąki krzyża. I dokonuje się zmartwychwstanie. On budzi swojego syna z martwych. Syn zostaje wezwany do życia. Ojciec budzi swojego syna. Historia zmartwychwstania jest o tym. Ojciec budzi syna. Święty Paweł w większości, kiedy pisze o zmartwychwstaniu, używa słowo egeiro, które znaczy wskrzesić z martwych, ale też obudzić. Tego samego słowa często używa święty Łukasz w Ewangelii. Obudzić. Ojciec budzi swojego syna ze snu.
I nie, ta liturgia pokazuje, że ojciec nie może już wytrzymać z tęsknoty za swoim synkiem. Potem w liturgii są cytowane psalm sto ósmy, sto trzydziesty ósmy, gdzie syn mówi do swojego ojca, uwielbiając go, i mówi: kiedym cię wzywał, tyś mnie wysłuchał. Wysłuchałeś mnie. Otoczyła mnie zgraja złoczyńców, ale ty mnie, Panie, wysłuchałeś, ty mą głowę podnosisz. Ta historia, słuchajcie, jest o tym. I myślę, że warto wejść w tą historię z tej perspektywy, bo zmartwychwstanie przede wszystkim dokonuje się w Bogu. I to jest wydarzenie, które jest między Ojcem, Synem, Duchem Świętym. To jest wydarzenie, do którego my jesteśmy zaproszeni, jak dzieci, nie? To jest trochę tak, jak mamy rodziców, prawda? I kiedy widzimy, jak ci rodzice funkcjonują, no to poznając tych rodziców, poznajemy też ich dzieci. Kiedyś z moimi braćmi pojechaliśmy, jeszcze w Warszawie pracowałem, pojechaliśmy do, do moich rodziców na Podlasie i e, moi bracia poobserwowali moich rodziców. No a u mnie w domu to jest taki ping-pong, nie? Rodzice się świetnie bawią, jak tak sobie cały czas odbijają piłeczkę i trzeba być bardzo czujnym, żeby nie dostać. No i jeden z braci do mnie mówi: słuchaj, ja teraz rozumiem, na jakich ty silnikach pracujesz. Że teraz cię rozumiem. Warto wejść w zmartwychwstanie właśnie od strony tego, co się dzieje w Bogu. Zobaczcie, jak ta, jaka tam jest ogromna czułość, jaka tam jest ogromna troska. Oczywiście to wszystko jest nasz ludzki opis, który w liturgii był pokazywany, ale ten opis coś ma nam powiedzieć o Bogu, ma nas do czegoś zaprosić, ma nas zaprosić do tego, żeby wejść w tą tajemnicę życia, bo ta czułość jest właśnie życiem. Ta miłość, która jest w Bogu, jest życiem. My potrzebujemy ogłosić sobie nawzajem właśnie to, że Chrystus zmartwychwstał, jest życiem i że to życie cały czas daje Mu Ojciec, to Ojciec go budzi. A skoro Jego obudził, jak pisze święty Paweł, jak dzisiaj słyszeliśmy, tak samo obudzi i nas. Tak samo my jesteśmy wyrwani już z śmierci, my już żyjemy. Właśnie dzięki temu, że Chrystus zmartwychwstał. Bóg nas zaprasza do przeżycia tej historii, bo chce, żebyśmy byli sami pełni życia.
Chcę wam powiedzieć, że, że On przychodzi i że czasem możemy mieć takie doświadczenia jak Abraham. Możemy mieć takie doświadczenia, gdzie najpierw przez ileś lat życia tak się tułamy, nie wiadomo w jakim kierunku, potem mamy poczucie, że jest jakieś jasne zaproszenie Pana Boga do czegoś, a potem to się w ogóle nie dzieje. I można zwątpić. Natomiast Bóg nas w tym nie zostawia. To nie jest prawda, że On nie jest wierny swoim obietnicom. Owszem, jest bardzo wierny swoim obietnicom. I Bóg w tej historii mówi, to co ci obiecałem, to ci dam. Tylko idź całą tą drogą ze mną. Zobaczysz, że będziesz doświadczać życia. Zobaczysz, że będziesz doświadczać ciągle zmartwychwstania, ciągle na nowo. Kilka lat, dwa lata temu, kiedy chorowałem na kowida, tak się to wszystko potoczyło, że ostatecznie skończyłem w szpitalu, walcząc o życie. No, długa i ciężka historia. Nie chcę jej tutaj też jakoś przedłużać, ale bardzo jakoś trudne dla mnie osobiście było to, po pierwsze, że mi wprost powiedziano, że pan walczy o życie, więc to już trochę dobijało, ale druga rzecz, która była chyba dużo trudniejsza, to widok wywożonych ciał. Ludzie tam naprawdę strasznie mocno umierali. I miałem takie poczucie, że jestem w jakimś królestwie śmierci. Zaczęła mnie ogarniać jakaś gigantyczna rozpacz. Miałem poczucie, że no ja nie jestem w stanie w ogóle nic zrobić, nie jestem w stanie w żaden sposób tego zatrzymać, nie wiadomo w ogóle, co będzie ze mną i cały czas widać, jak są wywożone kolejne ciała. I był taki moment, kiedy w moim pokoju, w którym mieszkałem, tak, był taki pan Stanisław, on od początku, jak mnie przywieziono, był nieprzytomny i jakoś tak dużo się modliłem za niego. Był osiemnastego marca, kiedy miałem takie poczucie, że no trzeba się za pana Stanisława modlić, bo może umrzeć. No i na tym stoliku szpitalnym odprawiłem za niego mszę, pomodliłem się. Następnego dnia rano, dziewiętnastego marca, jeszcze rano przyszły do nas pielęgniarki, żeby tam nas oporządzić. To było piąta trzydzieści. Za pięć szósta przyszła jedna pielęgniarka i wyłączyła panu Stanisławowi aparaturę.
No i zdałem sobie sprawę, że on po prostu zmarł w tym czasie. Leżał obok mnie. Miałem takie poczucie, że już, już więcej nie zniosę. Naprawdę wszystko mi się wali. Ale powoli, bardzo powoli zaczęło do mnie docierać, ale halo, wczoraj miałeś taką intuicję, że tak może być. Odprawiłeś za niego mszę. A dzisiaj jest dziewiętnastego marca, jest uroczystość świętego Józefa, a on jest patronem dobrej śmierci. No trochę zbyt dużo tych przypadków. I tak zaczęło jakieś światełko pojawiać się w środku, w tym grobie, w tym królestwie śmierci, że to jednak nieprawda, że to jest królestwo śmierci. Że pośród tych trupów, tych ciał, które są tutaj w tym szpitalu, naprawdę przechadza się Chrystus zmartwychwstały. Ja, słuchajcie, nie miałem zupełnie sił, nie byłem w stanie na, na stojąco nawet odmówić jednej tajemnicy różańca, ale w środku, w duchu miałem tyle siły, chciałem biegać po tym szpitalu i krzyczeć, słuchajcie, Chrystus zmartwychwstał. Ja wiem, że jeszcze jest Wielki Post, ale Chrystus zmartwychwstał, On żyje, On jest Panem całej tej sytuacji. I wiem, że ja sam sobie tego nie byłem w stanie wymyśleć. Ja nie miałem w ogóle żadnych sił w sobie, żeby powiedzieć, że jest jakakolwiek nadzieja. I mówię wam o tym po to, żeby pokazać, że jeżeli doświadczamy takiego głodu, doświadczamy takiej tęsknoty, jaką miał w sobie Abraham, to ja jestem świadkiem tego, że Bóg odpowiada. I mogę wam powiedzieć, że Chrystus zmartwychwstał i ja Go spotkałem. I to nie jest bajka. Chrystus naprawdę zmartwychwstał i przychodzi w swoim czasie. Jedna ważna rzecz jest taka, że żeby dostrzec Jego przyjście, to trzeba się też trochę wysilić. Tak sobie myślałem w trakcie liturgii teraz o takich drobnych gestach zmartwychwstania i życia zmartwychwstaniem. I widzę to w moich braciach. Ojciec Marek, teraz o tobie. Ojciec Marek tuż przed liturgią biega cały zaaferowany, wiecie jaki on jest, nie? Jak jest zaaferowany. Biega zaaferowany, tutaj trzeba ławki dostawić, tam trzeba krzesła wynieść, tutaj te... cały czas myślał o was. Naprawdę cały czas myślał o was. Ojciec Kamil przesiadywał w kościele od rana do wieczora, pielęgnował świeczki, no po prostu ile sił, energii tutaj włożył w to, żeby to wszystko naprawdę jakoś sensownie wyglądało. Ojciec Krzysztof, przeor, mieliśmy wyznaczone swoje dyżury spowiedzi. On poza tym, co sobie wyznaczył, to brał jeszcze po kilka dodatkowych.
I tak można wymieniać. Ojciec Grzegorz biegał ze śpiewami, drukował śpiewniki, składał te śpiewniki, łapał ludzi do śpiewania, cały czas troszcząc się o to, żeby to było piękne. Słuchajcie, to są drobne gesty, łatwo to przeoczyć, szukając jakichś wielkich, pokazowych postaci. Nie, to są świadkowie zmartwychwstania. Ludzie, którzy żyją prosto, ale żyją ofiarnie, żyją dla innych. To jest świadectwo zmartwychwstania. Chrystus zmartwychwstały żyje właśnie w takich gestach, w takich postawach. I już zupełnie na koniec to coś, co mnie tak bardzo jakoś porusza w tym opisie zmartwychwstania, to słuchajcie, zobaczcie, że Matka Boża tam jest wszędzie z tymi innymi kobietami, z Marią Magdaleną, z Marią z Betanii, tutaj też Salome się pojawia w Ewangelii Marka. Matka Pana Jezusa jest wszędzie tam, razem z nimi, aż do męki. A zobaczcie, że kiedy one biegną do grobu, żeby namaścić ciało Pana Jezusa, to Maryja już nie biegnie. Ona już jakby wie, że w sumie to nie ma sensu. Nie? A jako matce to jej powinno najbardziej tam zależeć, prawda, żeby pójść namaścić ciało swojego syna. Posyła jakieś obce kobiety, a sama nie idzie. No bo ona wie, że to już nie ma sensu, że nie ma po co tam iść. Ona siedzi z uczniami w wieczerniku. Siedzi razem z nimi. I zobaczcie, co tam się musiało dziać w jej głowie i w sercu. Ona wie o tym, że on już zmartwychwstał. Jeszcze go nie spotkała, ale jest pełna nadziei. Jakby gdzieś serce wie, że to w inną stronę poszło, ale chłopaki jeszcze tego nie wiedzą. Nie? Oni są pogrążeni w smutku, w rozpaczy, zrozpaczeni całym tym, tą ciemnością. I ona wie, że nie, mowie, nie może im powiedzieć, no chłopaki, spokojnie, to, to będzie inne zakończenie. No, no nie. Ona wie, że zakończenie jest inne, ale pozwala im to wszystko przeżyć. Przeżywa to razem z nimi, daje im przestrzeń, daje też im jakąś otuchę. Bardzo mnie swego czasu poruszyło to, taki ten opis, że dzięki temu, że Maryja tam była, to święty Piotr, kiedy wrócił po tym, jak zaparł się Pana Jezusa, wrócił do wieczernika, to mógł to wszystko opowiedzieć i spotkał się z ogromnym miłosierdziem. I jak bardzo inaczej mógłby się potoczyć los Judasza, gdyby też poszedł do wieczernika.
Przepiękne to jest. To jest tak już na koniec. Maryja jest nam dana jako ta matka pełna czułości, która chce z nami to wszystko przeżyć. I mówi, masz prawo czuć zwątpienie jak Abraham. Masz prawo to wszystko przeżyć. Ale ona też będzie nam ciągle podsyłała ten dialog. Masz do tego wszystkiego prawo, ale pamiętaj, Ojcze mój, oto jestem, synu mój, oto jestem, córeczko moja.